Co to jest hipokaliemia i jakie są jej przyczyny? Hipokaliemia to zbyt małe, poniżej prawidłowego zakresu, stężenie potasu we krwi. Potas jest elektrolitem, który ma bardzo ważne znaczenie dla organizmu, gdyż od prawidłowej jego ilości i stężenia zależy prawidłowe funkcjonowanie układu nerwowego, mięśni i serca. Znajduje się on głównie wewnątrz komórek, a tylko dwa procent całego ustrojowego potasu znajduje się w przestrzeni pozakomórkowej, w płynach tkankowych i we krwi. Nerki są najważniejszym narządem regulującym stężenie potasu. Potas jest dostarczany do organizmu z pokarmami i płynami. Prawidłowe stężenie potasu w surowicy krwi wynosi trzy przecinek sześć do pięć przecinek dwa mmol na l. W różnych laboratoriach zakres ten, podawany jako zakres normy na wyniku wydawanym pacjentowi, może się nieznacznie różnić. Hipokaliemia to stężenie potasu poniżej trzy przecinek sześć mmol na l. Łagodna hipokaliemia to stężenie potasu trzy przecinek jeden do trzy przecinek pięć mmol na l. Umiarkowana hipokaliemia to stężenie potasu dwa przecinek pięć do trzy przecinek zero mmol na l. Ciężka hipokaliemia to stężenie potasu poniżej dwa przecinek pięć mmol na l. Najczęściej przyczyną hipokaliemii jest utrata potasu przez nerki z moczem lub przez przewód pokarmowy. Do utraty potasu z moczem dochodzi w przypadku stosowania leków moczopędnych, diuretyków, takich jak indapamid, hydrochlorotiazyd, furosemid lub chlortalidon. Nie wszystkie leki powodują utratę potasu z moczem. Takie leki jak spironolakton, eplerenon, amiloryd działają odwrotnie, powodując zatrzymanie potasu w organizmie i mogą wywołać zwiększenie stężenia potasu, zaburzeń hormonalnych, na przykład hiperaldosteronizm pierwotny, nadczynność nadnerczy, nadczynność tarczycy, niektórych chorób nerek, na przykład kwasica cewkowa, śródmiąższowe zapalenie nerek, toczniowa choroba nerek, zwężenie tętnicy nerkowej, wrodzonych zaburzeń czynności nerek, N P, zespół Bartera lub zespół Gitelmana, spożywania lukrecji, na przykład cukierki z lukrecją. Do utraty potasu z przewodu pokarmowego dochodzi w wyniku biegunki, nadużywania środków przeczyszczających, wymiotów, przetok jelitowych, gruczolaków jelita grubego, T Z W, gruczolak kosmkowy. Potas może również być tracony przez skórę w wyniku obfitego pocenia się.
Hipokaliemia może również być spowodowana przez długotrwałą małą podażą potasu z pokarmami, jak w przypadku osób przewlekle niedożywionych, N P, jadłowstręt psychiczny, łac. Anoreksja nerwosa, alkoholizm, choroby wyniszczające. Jak często występuje hipokaliemia? Hipokaliemia jest bardzo częstym zaburzeniem. Najczęściej występuje u osób przyjmujących leki moczopędne powodujące utratę potasu z moczem. Zwykle są to pacjenci z niewydolnością serca lub z nadciśnieniem tętniczym. Hipokaliemia zdarza się nawet u dwudziestu procent tych osób. Jak się objawia hipokaliemia? Łagodna hipokaliemia zwykle nie powoduje żadnych objawów. Objawy zwykle pojawiają się, gdy stężenie potasu jest mniejsze niż trzy przecinek jeden mol na l, czyli gdy hipokaliemia jest umiarkowana lub ciężka. Najczęściej zgłaszane wczesne objawy hipokaliemii to ogólne osłabienie, zaparcie, kurcze mięśni, kołatanie, nierówny rytm serca. Ciężka hipokaliemia może być przyczyną ciężkiego osłabienia mięśni, a nawet porażenia mięśni, niedrożności jelit, porażenie jelit, groźnych arytmii serca i spadku ciśnienia tętniczego, zaburzeń czucia, N P, mrowienie dłoni, stóp, twarzy, oddawania dużych objętości moczu i wzmożonego pragnienia. Co robić w przypadku wystąpienia objawów hipokaliemii? Objawy ciężkiej hipokaliemii są tak poważne, że należy niezwłocznie wezwać pogotowie ratunkowe. Wystąpienie wczesnych objawów hipokaliemii u osoby, u której bardzo prawdopodobny jest niedobór potasu, gdyż przyjmują leki moczopędne, cierpią na biegunkę lub wymiotują, jest wskazaniem do zgłoszenia się do lekarza P O S lub na S O R w celu oznaczenia stężenia elektrolitów we krwi. Nie należy samodzielnie przyjmować preparatów potasu, gdyż odczuwane objawy mogą być spowodowane wieloma innymi przyczynami, a stężenie potasu w niektórych sytuacjach może być nawet zbyt duże. W jaki sposób lekarz ustala rozpoznanie hipokaliemii? Hipokaliemię rozpoznaje się na podstawie oznaczenia stężenia potasu we krwi i stwierdzenia, że jest ono poniżej dolnego zakresu normy. Jeżeli przyczyna hipokaliemii nie jest znana, na przykład diuretyki, biegunka, wymioty, anoreksja, konieczne jest wykonanie szeregu badań, które pozwolą ustalić przyczynę małego stężenia potasu, co zwykle oznacza znaczny niedobór potasu w organizmie. Przydatne jest także oznaczenie stężenia magnezu we krwi, gdyż niedoborowi potasu czasami towarzyszy niedobór magnezu.
Jakie są metody leczenia hipokaliemii? Leczenie hipokaliemii zawsze polega na uzupełnianiu niedoboru potasu oraz leczeniu, usunięciu przyczyny, która wywołała ten niedobór. W łagodnej hipokaliemii, gdy nie ma objawów niedoboru potasu, może wystarczyć spożywanie pokarmów bogatych w potas. Zwykle należy przyjmować na dobę pięćdziesiąt do stu mililitrów potasu, aby uzupełnić jego łagodny niedobór. Szczególnie dużą ilość potasu zawierają banany, średniej wielkości banan to dziesięć do dwunastu mililitrów potasu, pomidory, sto mililitrów czystego soku pomidorowego to osiem do dziesięciu mililitrów potasu, ziemniaki, szpinak, pomarańcze, figi, awokado, marchew, mleko. Lekarz może zalecić przyjmowanie tak zwanych suplementów potasu, czyli preparatów przeznaczonych do leczenia niedoboru potasu lub zapobiegania hipokaliemii. Mogą to być tabletki lub płyn. Są to leki i należy je przyjmować ściśle według zaleceń lekarza. W trakcie leczenia hipokaliemii należy okresowo kontrolować stężenie potasu. Decyduje o tym lekarz, zlecając badania kontrolne w określonym terminie. Ciężką hipokaliemię leczy się w szpitalu, podając potas dożylnie i często kontrolując jego stężenie we krwi. Równie ważne jest leczenie lub usunięcie przyczyny, która doprowadziła do hipokaliemii. Zwykle będzie to zmiana sposobu leczenia. Jeżeli hipokaliemia była wywołana przez leki, leczenie choroby prowadzącej do hipokaliemii, na przykład zaburzeń hormonalnych, choroba przewodu pokarmowego, choroba nerek, lub zwiększenie ilości potasu w diecie, jeżeli przyczyną było niedostateczna podaż potasu. Czy możliwe jest całkowite wyleczenie hipokaliemii? Uzupełnienie niedoboru potasu prowadzi do całkowitego wyleczenia hipokaliemii. Co trzeba robić po zakończeniu leczenia hipokaliemii? Jeżeli przyczyna hipokaliemii nadal istnieje, pacjent nadal przyjmuje diuretyki lub nie została opanowana choroba, która jest przyczyną hipokaliemii, należy w określonych przez lekarza odstępach czasu kontrolować stężenie potasu we krwi, aby wcześnie wykryć niedobór potasu i rozpocząć jego uzupełnianie. Co robić, aby uniknąć hipokaliemii? U pacjentów ze skłonnością do hipokaliemii podczas przyjmowania diuretyków konieczne jest stałe zwiększenie podaży potasu, tak zwany Suplementacja. Konieczne to bywa zwłaszcza u osób przyjmujących diuretyki w dużej dawce. Zwykle wystarcza dodatkowa, poza potasem zawartym w zwykłej diecie, podaż około dwudziestu do czterdziestu milimoli potasu na dobę, gdy zapotrzebowanie jest mniejsze, na przykład dziesięć do dwudziestu milimoli na dobę. Źródłem potasu mogą być tylko dodatkowo, regularnie spożywane produkty bogate w potas, wymienione wcześniej. Gdy potrzebna ilość potasu na dobę jest większa, zwykle konieczne są tabletki z potasem o przedłużonym uwalnianiu, które należy przyjmować według zalecenia lekarza. Konieczne jest okresowe regularne kontrolowanie stężenia potasu we krwi. Inną metodą zapobiegania hipokaliemii jest zmiana sposobu leczenia poprzez dołączenie leku moczopędnego, który hamuje wydalanie potasu z moczem. W takim przypadku również konieczne jest okresowe regularne kontrolowanie stężenia potasu we krwi.